Okej, jestem, mam metr. Kazali 30 cm, będzie 30 cm. 30 cm to jest tyle. Jak mam tu facjatę, to tu mam mieć mgiełkę. Generalnie dobrze myślałam. Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj tematyka beauty. Więc jeżeli jesteście zainteresowani i ciekawi testu nowości, które wpadły mi w ręce, które polecają wszystkie dziewczyny, no jakbym się chciała jeszcze dobrze wysławiać. Moje beauty rzeczy nigdy nie będą aż tak beauty. Także dzisiaj zajmiemy się tymi kosmetykami, które najczęściej pojawiają się na wszystkich beauty kanałach, na twarzach dziewczyn, które w 100% znają się na temacie, a ja jako osoba, która też się zna na temacie, <laughs> powiem Wam moją opinię. Wszystkie te rzeczy, które mam, oprócz jednej, dwóch, będę miała w rękach pierwszy raz. Zobaczymy, czy warto wydać na to hajs, czy jednak lepiej z tego zostawić w kieszeni i kupić skarpetki. <laughs> Kodeks urodowy nakazuje, czyli zaczniemy od bazy, którą Wam pokażę. Jest już dość mocno wykorzystana, ale nie pokazywałam jej w żadnych jakichś tam makijażowych filmach. Pokazywałam ją tylko na Instagramie i jest to baza z Oriflame. Ja rzadko kiedy kupuję kosmetyki tej firmy, ale bardzo wiele z Was polecało mi właśnie tą bazę. No i jak widzicie, całkiem fajnie się sprawdza. Ona ma takie jakby drobinki, przez co jest rozświetlająca, ale bardzo, o widzicie, tak się leje, bardzo dobrze utrzymuje makijaż. Także z racji, że chcę testować podkład i tak dalej, stwierdziłam, że dobrym wyjściem będzie baza, którą znam i która wiem, że dobrze się sprawdza. Baza szybko się wchłania, jakby zwiększa pigmentację podkładu, przez co podkład jakby nie wchodzi w gąbkę, tylko przykleja się do tej bazy i dobrze na tej twarzy nam siedzi. Za każdym razem jak mam tą bazę, to wiem, że mogę przetestować podkład w bardzo dobrym stopniu, bo hamuje to moje sebumy. Podkład. Podkład to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ zasłania większą część naszej twarzy, więc musi być dobry. I tutaj mam nowość. Nowość od Eveline. Selfie Time. Podkład i korektor, który łączy działanie fluidu i korektora, umożliwia stopniowanie krycia i tak jak korektor ukrywa wszelkie niedoskonałości cery bez efektu maski. Lekka konsystencja idealnie wtapia się w skórę, zapewniając długotrwały efekt pielęgnacji i gładkiej cery. Ma ten podkład zapobiegać przesuszeniom, dodają cerze blasku niebieskie algi. Lubię algi.
Niebieskie. Jest on w 6 odcieniach. Ja użyję właśnie Ivory dwójki, ponieważ wiem, że podkłady z Eveline te jedynki najjaśniejsze są nawet dla mnie za jasne. Więc fajnie, jeżeli ktoś jest totalnym bladziochem, bo może sobie kupić podkład, który nie będzie odznaczał się na skórze i nie będzie zbyt ciemny dla niego. To plus. I to jest podkład i korektor w jednym. Ja sobie przygotowałam tutaj nowość, korektor, który mam pierwszy raz, ale zobaczymy, czy będziemy go potrzebować. Fajnie mi się do Was dzisiaj gada, także zróbcie sobie kawę i ze mną zostańcie te kilka minut, bo to będzie fajny film. I koniecznie piszcie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. I teraz mi napiszcie, czy testowałyście ten podkład. Konsystencję ma taką dość gęstą. Ja będę go nakładała klasycznie gąbką. I nałożę na pół twarzy, żebyśmy miały efekt, zawsze o tym zapominam. Na mojej twarzy też występują niedoskonałości, więc to jest najlepszy sposób, żeby przetestować podkład, który ma być też korektorem. To jest duża obietnica i mega ułatwienie na co dzień, jeżeli możemy używać tylko i wyłącznie podkładu i nie musieć ładować na siebie korektoru. To zaoszczędza jakieś 3, 4 do 7 minut czasu. To jest bardzo dużo rano. Okej, i z tego co widzę, wygląda to ładnie. Wszystkie jakieś tam przebarwienia i niedoskonałości nam zakamuflował. To jest jedna warstwa, w żaden sposób tego nie stopniowałam bardziej. Tutaj widzicie, mam jakieś tam naczynka, jakieś tam pory. Ten bardzo ładnie te pory nam też wyrównał, spłycił. Więc to też duży plus. Tutaj się nie domalowałam, więc już to naprawiam i nie ma problemów. Dobra, ja sobie nałożę jeszcze ten podkład na oko i to będzie nasza baza pod cienie też. Zobaczcie na buzię. Wygląda, jakby po mnie przejechał tramwaj z tej strony. Słabo to wygląda. Z tej strony natomiast wygląda całkiem, całkiem, całkiem. Patrzajcie. Pierwsza strona, druga strona. Nawet te worki nie są aż takie widoczne. Sorry, że nie patrzę na was tylko w podgląd, ale chcę wiedzieć, o czym mówię, nie? Chociaż trochę, chociaż trochę, więc doceńmy to, weźmy to pod uwagę. Dobra, teraz bardzo blisko. Tutaj naprawdę ładnie ten podkład wygląda. Taka tafla, taka, że jakbym widziała się na ulicy, stwierdziłabym, że mam fajny podkład. Więc okej, robimy drugą stronę i pokażę Wam się w całości, także chwila, moment. Podkład zastyga na twarzy. I teraz sobie zostawię specjalnie go na ręce, zobaczymy, czy oksyduje, czy zmienia delikatnie kolor. Nadaje twarzy taki zdrowy wygląd. Tutaj jeszcze jest mokry. Podoba mi się to, co widzę. Zresztą powiem Wam, że podkłady z Eveline jeszcze mnie nigdy nie zawiodły. Chyba tylko jeden podkład mi nie podpasował od nich. Natomiast wszystkie te w tubkach, jak dla mnie, świetnie się sprawdzają. Wydaje mi się, że jak dla mnie korektor jest tutaj zbyteczny i naprawdę nie będę go potrzebowała, nie będę go tutaj dodawała. Czas na puder i stwierdziłam, że skoro mamy z Znajomą, sprawdzoną bazę, to i puder powinien być spoko. I tutaj mam puder Insta Fix and Matte i ja go kiedyś wcześniej testowałam. Długi czas nie używałam, po czym do niego wróciłam i jest naprawdę super. On jest po prostu w kamieniu i ja mam odcień 001. Więc sobie jego nałożę i użyję do tego ogromniastego pędzla. Wiem, jak on podkład trzyma, więc stworzymy temu podkładowi warunki, dzięki którym będziemy mogli jego przetestować, bo uważam, że chyba złym pomysłem byłoby testowanie tutaj jeszcze pudru na samą górę, bo wtedy nie będę wiedziała, czy to puder zawiódł, czy podkład. Ja na górę tego makijażu będę dodawała jeszcze mgiełkę. I to też jest nowość z Eveline. Występują te mgiełki w dwóch kolorach. I to jest Glow and Go. Woohoo!
Okay.
Więc będę glow, a potem go. Nadają nam taki efekt rozświetlenia na twarzy. On jest, kurczę, ja Wam pokazuję tutaj to na ręce, jak to wygląda. I jak to będzie wyglądało na twarzy, zobaczymy na koniec filmu, bo to spsikamy na samym finiszu. Dobra, lecimy z oczami. Jak już widzicie, jestem bardzo blisko Was i patrzam na Was. I tutaj pojawiły się dwie nowości z Bourjois. To są palety. Ja tutaj mam paletę 01 i 02. Wyglądają bardzo ładnie te palety, jeżeli chodzi o design opakowań, naprawdę jak dla mnie super. Pierwsza z nich jest w odcieniach takich brązów, więc kolory, które ja bardzo, bardzo lubię. Często używam i wykorzystuję, więc idealna paleta na co dzień, ale są tu też takie ciemniaki dość mocne, więc wydaje mi się, że bez problemu na wieczór też bardzo dobrze się sprawdzi. Druga paleta jest w kolorach bardziej różowych, bardziej takich stonowanych. Również bardzo ładna. Jak widzicie, ona jest już tutaj pociaprana, bo robiłam swatche na Instagramie, aczkolwiek na oczach ich jeszcze nie miałam, więc zostawiałam sobie to jako na pierwsze wrażenie. Ja sobie najpierw wykorzystam tutaj ten jasny cień i nałożę go w samym kąciku. Już będziemy widzieć, jak wygląda mniej więcej pigmentacja tej palety. Ja lubię, jak w palecie jest ten najjaśniejszy kolor, bo jednak kurczę, jak go nie ma, to się robi nam lipa, powiem Wam, no bo jednak ten wewnętrzny kącik zawsze trzeba sobie rozjaśnić. Tak samo pod brwią, jeżeli sobie tutaj damy pod brwi cień jasny, to te cienie nie będą nam się przesuwały za bardzo w górę. Przy opadającej powiece nie przeciągamy tego jasnego cienia zbyt nisko, ponieważ ta opadająca powieka jeszcze będzie bardziej opadająca niż jest. Dzięki jasnemu cieniowi tutaj pod łukiem brwiowym też ten makijaż nasz nabiera takiej czystości, więc to jest bardzo ważne, nie zapominajcie o tym. I ten cień nałożę sobie na załamanie.
Robię to zawsze na otwartym oku i delikatnie. I kurczę, ej, powiem Wam, że fajnie. Paleta nie należy do tanich, bo jedna ta paleta kosztuje stówę, więc spodziewam się po niej naprawdę przyzwoitego efektu i dobrej wytrzymałości. Dobra, teraz sobie biorę ten bardzo ciemny cień, który mamy tutaj. Ja lubię zawsze mieć przydymione oko, ciemniejsze w kącikach. Zawsze maluję się w ten sposób, bo wtedy czuję się dobrze i staram się to oko wyciągnąć jak najdalej się da, ale ważne, żeby najwięcej tego cienia było zaraz przy rzęsach, żeby nam się taka dziura nie zrobiła gdzieś pomiędzy. I będę sobie to rozblendowywała, to oko jakby w bok. Widzicie, o co chodzi. Cienie się nie osypują. Jak widzicie, wszystko jest czyste, więc ultra plus. I dolny kącik też delikatnie tym najciemniejszym ciągnę. Ten cień paluchem na całe oko tutaj. O, zobaczcie. I jeszcze stwierdziłam, że sobie tego brązowego, tutaj takiego brokatowego nałożę w kącikach. Cienie bardzo fajnie się blendują między sobą, bardzo dobrze się rozprowadzają. Tutaj na tym polu jestem bardzo zadowolona, nie mam nic do dodania. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądało z trwałością tego, bo to jest w cieniach najważniejsze. Tym bardziej, że spodziewam się, że zastanę ten makijaż na koniec dnia w taki sam sposób wyglądający jak teraz, ponieważ stówa za paletę to według mnie już dość duża kwota. Pigmentacja jest dość dobra, wydaje mi się, że trochę za mało intensywna jak na stówę, natomiast cienie między sobą bardzo fajnie się łączą i dobrze rozprowadzają, więc tutaj jeżeli o to chodzi, całkiem, całkiem. Czas na zrobienie brwi i tutaj też mam nowość ponownie od Bourjois, jest to Brow Fiber Och O O O E O E. Jest to produkt, który wygląda jak mini tusz do rzęs, czyli ma taką szczoteczkę, jego nakładamy na brwi, brwi się nam koloryzują. To się super sprawdza, jeżeli ktoś ma na przykład ciemne brwi i chce je tylko podrasować. Ja mam zrobioną hennę, wydaje mi się, że powinno to wystarczyć. Takie produkty mają zarówno bardzo wielu zwolenników, jak i przeciwników. Jedni lubią tego używać, bo daje szybki efekt, inni nie do końca, bo uważają, że żadnego efektu nie daje. Taki produkt miałam z Eveline i bardzo go lubię, mam go w szufladzie w łazience. Jeżeli chcę na szybko podrasować brwi, to bardzo często go używam. Tamten sprawdza się bez zarzutu. Zobaczymy, jak będzie w przypadku tego. Ja biorę najciemniejszy kolor, jaki mam, czyli trójeczkę. Występuje to w trzech odcieniach. Ja sobie po prostu przeczesuję brwi, tak jak lecą mi włoski. O, już się upaprałam trochę.
Ok, zobaczcie, jak to wygląda. Ja lubię te produkty i tutaj naprawdę ta pigmentacja jest świetna, szczoteczka jest precyzyjna i zobaczcie, tu mam po samej hennie brew, tu mam tylko przeczesaną, tak jak widzieliście, i wygląda to naprawdę przyzwoicie, więc ja lubię te produkty. Wiem, że nie każdy może za nimi przepadać, natomiast u mnie sprawdzają się fajnie. Trzeba umieć trzymać tą szczoteczkę i odpowiednio ją przykładać w różnych momentach brwi, miejscach. Natomiast gdy, wiecie, jakoś to tam opanujemy, to naprawdę wygląda to całkiem fajnie i efekt możemy uzyskać bardzo, bardzo szybko. Brwi jak dla mnie wyglądają całkiem dobrze. I ja sobie teraz nałożę liner. Liner mam cały czas niezmienny, już go 1000 razy Wam pokazywałam, 1000 razy o nim mówiłam, więc nie będę tutaj mówiła o nim ponownie. Ja sobie tylko zrobię kreskę i zaraz do Was wracam. Nie wiem totalnie, jak to jest. Robię kreskę dzień w dzień, dzień w dzień. Ale zawsze jak robię jakikolwiek film makijażowy i chcę pierdzielnąć sobie kreskę, to zawsze wyjdzie albo za gruba, albo ją spartolę, albo potem muszę poprawiać. Ach, powiedzmy, że tak chciałam, aby to wyglądało. Przejdźmy do tuszu. Tusze mam dwa i jedno i drugie oko po prostu pomaluję sobie inaczej. Oba są czerwone. Pierwszy tusz to tusz z Bourjois i jest to Big Lashes Oh Oui. To jest wszystko jakby ta sama seria. On ma taką, widzicie, szczoteczkę wyprofilowaną. Nie jest to silikonowa szczoteczka, to są normalne włoski. Drugi tusz to tutaj na kanale będzie nowość, aczkolwiek ja już go używam i to jest Pierre René Performance. Ja ten tusz zobaczyłam w pytaniu na śniadanie u jednej z wizażystek i zapytałam, co to za tusz, bo bardzo fajnie wyglądał na rzęsach. Rzadko kupuję coś z tej marki, może dlatego, że jest w naturze, ja nieco rzadziej uczęszczam do natury niż do Rossmanna. Szczoteczka wygląda bardzo podobnie co w tamtym tuszu. Porównanie szczoteczek. Szczoteczki wyglądają bardzo podobnie ze względu na ten jakby to włosie, natomiast Bourjois jest taka wyprofilowana, taka klepsydrowata, taka z wcięciem w talii, natomiast ta jest zupełnie, zupełnie prosta. Jak na razie szału nie widzę, powiem Wam. Dobra, zostawimy go do przeschnięcia i nałożymy drugą warstwę. Z drugiej strony dajemy Pierre René.
Dobra, pokazuję Wam moje oczy, oboje ciapnięte po jednej warstwie tuszu. Tu mamy Bourjois, tu mamy Pierre René i pomimo tego, że na tym oku mam po prostu, tutaj mam mniej rzęs, nie wiem, jakoś tak wychodzi. To wygląda, wydaje mi się, że Pierre René nieco lepiej. Dobra, dajemy drugą warstwę Bourjois. Dobra, zanim wyschną, jeszcze mam uciapkane te powieki, to zajmę się tym za chwilę. Pokazuję Wam, jak wyglądają oba tusze. Dwie warstwy z Pierre René, rzęsy są pogrubione. Ja wiem, że część z Was powie, a posklejane i tak dalej, ale ja wolę generalnie taki efekt delikatnie, może i sklejonych rzęs, ale te rzęsy widać w jakiś tam sposób. One są po prostu grubsze. Jak się przyjrzycie dobrze, to naprawdę nie wygląda to źle. Tutaj mamy Bourjois. Co prawda rzęsy nie są w ogóle posklejane, ale też w żaden sposób nie są ani trochę pogrubione. Sorry, ale nie są i praktycznie ich nie widać, więc ja wolę taki efekt przy moich oczach, bo z daleka zaraz zobaczycie, że wygląda to po prostu lepiej. Ale wiadomo, kto co woli. Wydaje mi się, że najlepszym połączeniem byłoby te dwa tusze. Najpierw pogrubimy, potem wydłużymy. Bronzer ja mam. Bronzer ja mam z Max Factora i jest to bronzer rozświetlający w ciepłym odcieniu, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało u mnie. Mam nadzieję, że nie zbyt ciepłym. Ja sobie wykorzystam taki pędzel i zawsze pytacie o ten pędzel. Ja go kupowałam chyba z 10 lat temu, naprawdę. Mary Macon. O, już jest tak zmasakrowany, zmaltretowany, ale pokażę Wam, bo wiem, że będzie dużo pytań odnośnie tego. Taka marka. Nie wiem, o, ja jak kupowałam kiedyś cały zestaw za bezcen, chyba za 40 zł, teraz ta marka chyba jest droższa. Powiem Wam, że w kamerze wygląda to super. Najsiwo! Dobra, druga strona. No powiem Wam, że buzia wygląda bardzo ładnie. Efekt jest bardzo ładny. Bardzo ładny. Taki ciepły, taki opalony, taki przyjemny. Bałam się, że to będzie za ciepły bronzer jak dla mnie. Natomiast wydaje mi się, że wygląda bardzo ładnie. Przynajmniej to, co widzę w podglądzie, naprawdę mi się podoba, więc wydaje mi się, że całkiem spoko, jak uważacie. Dajcie znać w komentarzu, bo jestem ciekawa z tego, co ja widzę, jestem usatysfakcjonowana. Nie mam żadnej nowości, jeżeli chodzi o róż i rozświetlacz. Więc sobie jako rozświetlacz użyję mojego sprawdzonego, ulubionego serduszka.
I nałożę go po prostu tutaj paluchem. I teraz czas na usta. Ja tutaj mam dwie nowości przygotowane. Pierwsza to pomadka Rimmel w kolorze 210 i to jest pomadka... Pokazuję Wam, jak ona wygląda. Nie ma tutaj nigdzie nazwy jakiejś. Lipstick Rosetto Lasting Lipstick. Wygląda to tak. Ja bardzo lubię, gdy pomadki są wyprofilowane do kształtu ust. Już się lepiej maluje. Naprawdę, polecam spróbować. Wygląda to w ten sposób i zastanawiam się, czy by ten błyszczyk dodawać. Chyba sobie go daruję, zostawię samą pomadkę, bo jak dam dwa produkty na usta, to generalnie nic z tego dobrego nie wyniesiemy i żadnego produktu do końca nie sprawdzimy. Więc pozostawię to w taki sposób, jak widzicie. Pomadka jest bardzo intensywna i ja na ustach nałożyłam sobie kolor 210. Tutaj mamy kolor 025 i to jest Max Factor płynna pomadka. I ona też jest bardzo fajna, pokazywałam Wam ją na Instagramie, więc tam Was odsyłam. Zerknijcie sobie, bo tam się dużo dzieje. Dobra, wracam do obiecanego podkładu. Zobaczcie. Tu jest świeżo nałożony. Tutaj mamy już, który ściemniał, więc podkład delikatnie oksyduje, tak jak widzicie. Ja sobie go wklepię. O, teraz widać. Czyli jest delikatna różnica, ale powiem Wam, że bardzo delikatna. Generalnie różnica polega na tym, że ten jeszcze nie wyschnął i się świeci po prostu. Tutaj mamy mgiełkę, o której mówiłam Wam wcześniej, to jest Eveline Aqua Miracle. Mgiełka do twarzy 4 w 1 i ona ma za zadanie utrwalić makijaż, więc super. Ma nawilżyć nam skórę, dać efekt glow i efekt blur, więc wszystko, na czym nam zależy. Czyli w przełożeniu na polski ma nam makijaż utrwalić, czyli na gębie będzie dobrze siedział, ma nam twarz nawilżyć, unikamy przesuszenia, super. Ma dać nam efekt glow, czyli rozświetlenia, czyli błyszczymy, ale w taki bardzo fajny sposób, który Wam teraz pokazuję na ręce w świetle naturalnym, czyli delikatnie buźka nam się mieni, coś tutaj jest inaczej, ale nie wiemy do końca co. I efekt blur, czyli takiego wyrównania makijażu, to się robi w Photoshopie, a tutaj ma nam dać to mgiełka, także psikamy. Przed użyciem zawsze musimy wstrząsnąć taki produkt. Nieważne jaki by to był produkt do utrwalania makijażu, zawsze go wstrząśnijcie. To jest jak z sokiem pomarańczowym. Jak nie wstrząśniecie, to Wam się miąższ na dole nie wymiesza i na dole macie gęsty sok pomarańczowy, a na górze macie rzadki. Więc musicie wymieszać sok pomarańczowy, żeby miał jednolitą konsystencję. Tak samo jest z mgiełką, ale poleciałam z tą, wiecie, z tym porównaniem, nie? Dobra, 30 cm, kurde. Potrzebuję metrówkę. Zaraz przyjdę, metrówkę. Musi być 30 cm. Ok, jestem, mam metr. Kazali 30 cm, będzie 30 cm. 30 cm to jest tyle. Jak mam tu facjatę, To tu mam mieć mgiełkę. Generalnie dobrze myślałam. 30? Jest 30? Od nosa? 30? Tak. Wszyscy sprawdzili? Dobrze, to skoro sprawę odległości mgiełki od twarzy mamy załatwioną, no to nadszedł czas, aby ją psiknąć. Ojej, spsikałam. Twarz mam mokrą. Zobaczcie. Ta mgiełka ma generalnie gęste kropelki, ale zawsze to tak wygląda przy każdej mgiełce. I teraz, jeżeli takich rzeczy używamy, to po prostu nie dotykamy teraz facjaty. Teraz ma nam ona wyschnąć. Sama z siebie ta mgiełka ma się wchłonąć, ma nam twarz jakby nawilżyć, wyblurować. Bardzo przyjemny efekt. Ej, powiem Wam, że bardzo <laughs> przyjemny efekt. Czemu ja jej latem nie miałam? Bym się blurowała przez cały dzień. Cały dzień. Chodziłabym i bym się blurowała. Świeciłabym się w końcu jak psu jajca, ale wyblurowana bym była. Przy okazji to jest takie bardzo przyjemne uczucie odświeżenia i jest bardzo tak nam delikatnie, tak lekko, tak czujemy glow. Dobra, buźka mi wyschnęła, wyschła, wysuszyła się. Wieczny problem. Jak już możecie zauważyć, twarz jest zdecydowanie bardziej taka rozświetlona. I ja to widzę w podglądzie, więc na pewno Wy też to będziecie widzieć. To jest produkt dla ludzi, którzy, dla dziewczyn, facetów, bo faceci też się teraz malują, dla osób, tak będzie łatwiej. To jest produkt dla osób, które lubią efekt rozświetlenia. Jeżeli ktoś lubi mat, to generalnie nie dla niego takie mgiełki, ponieważ tutaj jednak ta twarz nam się mieni, ona będzie szczególnie widoczna mieniąco, jeżeli wyjdziemy na światło naturalne. Wtedy to widać zdecydowanie bardziej i mocniej. Ja lubię efekt glow, dlatego to, co widzę, bardzo mi się podoba. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało pod koniec dnia. Jestem strasznie ciekawa. Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy Wy używacie takich mgiełek. Jeśli tak, to koniecznie napiszcie jakich, bo jestem bardzo ciekawa. No i co? Przechodzimy do testu czasu, jedzenia i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak się będzie trzymała szminka. Będę Was informowała na bieżąco. Ciemno się nam zrobiło za oknem. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Jadłam dwa posiłki, więc zwracamy uwagę na pomadkę, która się zjadła. Został ten kontur, więc nie jest całkiem źle. My jeszcze jedziemy w jedno miejsce, bo musimy skoczyć do Castoramy. I ta wizyta będzie stresująca, ale o tym kiedy indziej. I wrócę do Was całkiem, całkiem pod wieczór i pokażę Wam co i jak. Dobra, wracam do Was po całym dniu i już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda.
Zacznę od największej części twarzy, czyli twarzy bez oczu. <laughs> Okej, i podkład. Jeżeli chodzi o podkład, tutaj będę porównywała go razem z tą mgiełką, ponieważ jak wiemy, miała być ona utrwalająca. Naprawdę super się trzymał. Tutaj nawet nie zaczęłam się jakoś specjalnie świecić, może trochę nos. Podkład nie pozbierał się w zmarszczkach, nie pozbierał się w załamaniach, nie poschodził w żaden sposób. Także jak dla mnie podkład hitowy. I to jest, jeszcze raz Wam pokazuję, jak on wygląda. Kryjąco nawilżający podkład i korektor. I tak jak mówiłam, ja pod oczy nie dałam żadnego korektora. Moim korektorem był tylko i wyłącznie ten podkład i jak widzicie, dla mnie efekt jest satysfakcjonujący, naprawdę bardzo ładny. Mgiełka cały czas daje taki efekt rozświetlenia całej twarzy. I chyba też utrwala ten makijaż, bo dwa kosmetyki połączone ze sobą dały naprawdę fajny, fajny efekt. Także tutaj jak dla mnie sztosik. Idziemy dalej. Jeżeli chodzi o brwi, również z nimi się absolutnie nic nie stało. Wyglądają bardzo dobrze przy minimalnym nakładzie pracy, także jak dla mnie produkt godny polecenia i godny zakupienia, tym bardziej, że występuje w trzech całkowicie różnych odcieniach i każdy dopasuje coś dla siebie. Jeżeli lubicie taką metodę na brwi, to jak najbardziej polecam. Mi ona się podoba. Wiadomo, że nie każdy może lubić coś takiego, ale uważam, że jeżeli chodzi o uzupełnienie, ułożenie włosków na brwiach, to jak najbardziej super. Jeżeli chodzi o cienie, to trzymają się naprawdę bardzo dobrze. Tutaj delikatnie mam wrażenie, że trochę zeszły, jakby niżej ten cień. Takie moje wrażenie. Natomiast zostały na oku tak, jak zostać powinny. Tutaj absolutnie nic się nie zadziało. Spoko. Naprawdę przyzwoite, fajne cienie, chociaż paleta jest droga i wydaje mi się, że można znaleźć drogeryjną paletę w nieco niższej cenie, a równie fajną. Niemniej kolory są tutaj bardzo ładne. Jeżeli ktoś taką paletę dostanie, kupi, to na pewno będzie z niej zadowolony. Aczkolwiek no, cena drogeryjna w wysokości 100 zł według mnie jest bardzo wysoką ceną, jak zresztą kosmetyki Bourjois w drogeriach nie są tanie. Z Bourjois dla mnie delikatnie za delikatny, bo ja wolę taki efekt mocniejszych rzęs. Wiadomo, że w ciągu dnia one gdzieś tam nam trochę zmniejszają objętość, natomiast ten performance tutaj daje radę.
Fajnie się na rzęsach trzyma. Jeżeli chodzi o Bourjois, no to ten efekt jest bardzo delikatny. Po pomadce został kontur. Jak widzicie, te usta dalej są jakby pomalowane. Jest ten kontur taki zjedzony już, ale ja jej nie poprawiałam w ogóle w ciągu dnia. I jak na to, że z nią absolutnie nic nie robiłam, wydaje mi się, że trzymała się całkiem, całkiem nieźle. Więc też przyjemnie. Ogólnie ten test drogeryjnych nowości uważam za absolutnie zdany i udany, bo generalnie każdy ten produkt, który testowałam dzisiaj naprawdę dobrze się sprawdza i wydaje mi się, że z każdego będziecie zadowolone. Według mnie, przynajmniej przy mojej takiej mieszanej cerze sprawdzają się bardzo, bardzo dobrze. I aktualnie poprzedni fluid z Eveline ze śluzem ślimaka do testu odsyłam Was tutaj, mi się skończył, więc super będzie mi go wymienić właśnie na ten podkład, tym bardziej, że on jest też wegański, więc to też może być dla części z Was bardzo, bardzo ważne. Polecam. Tym bardziej za taką cenę. Już powoli zbliżamy się w kierunku świąt, więc zaczną pojawiać się filmiki świąteczne zarówno tutaj, jak i na drugim kanale Enjoyment Family, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Całuję i ściskam mocno. Pa!